Troszkę to jest taka sytuacja, że Maja chciała zjeść ciastko i mieć ciastko. Z jednej strony chciała być pouczająca, stanowcza i ostra, ale z drugiej strony akceptowana, lubiana przez każdego i wspierana. A to się
Ja, ja czegoś tu kurwa nie rozumiem. Czy, czy, nie wiem, ja odkryłam jakąś prawdę ponad prawdami i jestem, nie wiem, yy, bardziej dociekliwa niż inni, czy ludzie tego kurwa nie widzą? Maja Staśko wybija się na tych wszystkich rzeczach, które robi, bo chce być po prostu influencerką. I zahacza o maksymalnie skrajne tematy tylko po to. Ja nie wiem, po co w ogóle ktoś analizuje, kurwa, yy, co ona robi. Czy ona robi jakieś akcje charytatywne, kogo ona tam zaczepia. No kurwa! Wszystko, co robi, jest tak sprzeczne że so- ze sobą, że jej nie chodzi o pomoc komukolwiek, tylko o pozyskanie zasięgów i bycie influencerem. I to jest wszystko. Tu, tu nie ma kurwa głębszego dna, drugiego zastanowienia. Przecież już przy pierwszym High League'u kurwa to powiedziałam. Ale to nie tak, że ja się denerwuję, po prostu dla mnie jest to tak oczywiste. Dla mnie ktoś, kto mówi, że chce walczyć z przemocą i idzie się bić, jest to, to kurwa wystarczająca sprzeczność w życiu tego człowieka, dobra? Ja, ja, jeszcze, ja jeszcze po tym pierwszym High League'u miałam takie, dobra, może faktycznie chciała iść po zasięg, żeby zwrócić uwagę na jakieś kurwa problemy społeczne. Jeszcze, jeszcze może to, jeszcze ok. Ale jak poszła drugi raz w to samo miejsce, bić się znowu, to ja już mam takie, kurwa, nieważne, nie? Ona nie jest głupia. Właśnie o to chodzi. E, kurwa, to jest tak... Y, czekaj, jakby na przykładzie kogo by ci to wytłumaczyć? Mm. Nie, to, to, to nie jest case Moniki Kociak. Monika Kociak została zrobiona przez agencję. E, ktoś, kto umyślnie balansuje na kontrowersjach. E, Właśnie, czy Murańscy? Muran... Murańscy trochę tak, aczkolwiek nie wiem, czy oni nie są na tyle yy, fanatykami swoich własnych ideologii, żeby... Wiecie. <clears throat> Natan Marcoń troszeczkę mi pasuje do tego, bo on sam sobie obrał drogę właśnie bycia tym wrogiem publicznym numer jeden, tylko też on jest dosyć krótko, wiecie, w tym, w tym internecie, żeby... Ale ktoś, kto umyślnie bazuje na kontrowersji. Troszeczkę mi Fagata pod to podchodzi. Natan jest teraz królem, a nie wrogiem, co ty mówisz? A czyim królem jest? Z tego, co z nim ostatnio rozmawiałam i pytałam, czy chce być dalej wrogiem publicznym numer jeden, powiedział, że chce. Tadam. <laughs> Tak, nie z YouTube'a to Korwin idealnie pasuje. Ale to, to ja nie myślę o tym, ale to tak ktoś... Kurwa, miałam taki przykład gdzieś z tyłu głowy, ale nieważne. Są osoby, które umyślnie chcą iść w bycie wrogiem publicznym numer jeden, żeby pozyskać jak największy zasięg. Po prostu. Kontrowersja sprzedaje się najlepiej. I czy jest się, czy wychodzi się na hipokrytę, czy się szarga swoje własne przekonania. Dla tych ludzi nie ma to nic wspólnego. Jeżeli Maja Staśko chce sobie wycierać mordę swoimi akcjami charytatywnymi, niech to robi, kurwa. Jak dla mnie, chuj mnie to obchodzi jakby i tyle.